Marta ostatnią operację, która miała przywrócić jej władzę w nogach, przeszła cztery lata temu. Teraz jedyną nadzieją na samodzielne życie jest kosztowna operacja w klinice doktora Droya Paleya w West Palm Beach na Florydzie.
Miałam około czternastu zabiegów, które umożliwiły mi chodzenie samodzielne do czasu jednego z ostatnich zabiegów w dwa tysiące dziewiątym roku, które spowodowały powikłania mięśniowe, no i przestałam chodzić.
Operacja zaplanowana jest na dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Do tej pory należy zebrać pięćset tysięcy złotych. Każdy, kto zna Martę, stara się wspomóc jej starania o pozyskanie pieniędzy na tak kosztowną operację. Także koleżanki i koledzy z roku. Ostatnio teatr Perpetuum Mobile, który działa na filologii klasycznej, przyłączył się do akcji pomocy dla Marty.
Wystawiliśmy spektakl w klubie studenckim Od Nowa i tam właśnie zbieraliśmy do puszek pieniążki na operację.
Marta studiuje nie tylko filologię klasyczną, ale również wiedzę o kulturze śródziemnomorskiej. Niedługo przystąpi do uzyskania certyfikatu z języka angielskiego i włoskiego. Chce się także nauczyć języka migowego.
Jest bardzo dobrą studentką. Radzi sobie doskonale mimo tych kłopotów zdrowotnych ze studiami. Osiąga bardzo dobre wyniki w nauce.
Bardzo dużym wsparciem dla Marty są rodzice.
Nigdy nad sobą się nie użalała. Zawsze starała się dorównywać ludziom sprawnym. My też bardzo pilnowaliśmy, żeby była w przedszkolu. Już od przedszkola, żeby była w przedszkolu ze zdrowymi dziećmi, potem szkoła również ze zdrowymi dziećmi, ogólniak, no i uczelnia.
Marta ma dwadzieścia pięć lat i od zawsze marzy o tym, aby samodzielnie chodzić i stać się osobą niezależną od pomocy innych, choćby najbliższych osób. Każdy może pomóc Marcie i wpłacić środki na jej konto. Liczy się każda złotówka. W najbliższą sobotę w Odnowie na koncercie pamięci Grzegorza Ciechowskiego także będą zbierane pieniądze na operację dla Marty.